Sport jest we mnie od zawsze, jest częścią mnie. Ale to, co mi daje, taki rodzaj dystansu, który mogę dzięki sportowi bardzo szybko złapać. Wiem, że będzie dużo lepiej, jak nie odpuszczę i, i że będę naprawdę szczęśliwsza i, i lepsza dla nich. No. Ten świat, zanim się urodziły dzieci, był bardzo wyrazisty, bardzo mocny. Z każdym rokiem uświadamiałam sobie, że dziecko nie jest hamulcem, tylko dziecko jakby otwiera zupełnie coś nowego.
Jesteś szczęśliwa?
Tak, bardzo.
A co to jest szczęście?
<laughs> Nie, no nie możesz mnie o to pytać, no. To jest życie w miłości.